Mieliśmy takie ciekawe w tamtym sezonie zderzenie, że byli panowie nasi koledzy zanim Rumru i potem tydzień później byli Lotek i Pacześ. No i doszło do jakiejś takiej werbalnej konfrontacji, się okazało, że mamy konflikt albo konflikt domniemany, albo kolejną odsłonę polskiego konfliktu, że stand-up nie akceptuje kabaretu, a kabaret nie akceptuje stand-upu. I teraz pytanie, może prowokacyjne, może nie. Czujecie się przy stand-uperach archaiczni, przebrani i lekko rozpaczliwi?
Nie.
Nie.
Nie?
Nie.
Uważamy, że...
A skąd w takim razie ta próba polaryzacji albo różnicowania jakościowego?
Ale wiesz co, to jest też...
Ale kto to różnicuje? My nie różnicujemy.
No.
Uważamy, że to jest forma rozbawiania ludzi, jednoosobowa, bym to nazwał i tyle.
Mhm.
No my robimy to w grupie po prostu. No a wiesz co, mi się wydaje, że ocena jakości jest zwykle kwestią gustu.
Jest miejsce dla nich i dla nas.
I wydaje mi się, że ludzie, którzy chodzą na stand-up, to też zdarza im się, że przychodzą na kabaret i odwrotnie.
Mhm.
Więc jeżeli ktoś szuka dla siebie rozrywki, to kabaret tą rozrywkę daje i stand-up też. I to jest tylko kwestia wybór widza.
Zatem można wyjść zażenowanym i ze stand-upu, i z kabaretu.
A czy to nie jest tak, że ludzie oczekują od stand-upu dociskania tematów takiej werbalnej wyrazistości, czego chyba w kabarecie jeszcze nie ma, że w stand-upie musi być hardcore, musi to...
Ale wiesz co, ja na przykład troszkę tych stand-upów obejrzałem, ja tam nie widzę polityki na przykład, nie dotykają tego, więc to jest też nasza jakaś rola.
Nie ma.
Wydaje mi się, że stand-up amerykański też się odnosi, nie wiem, do prezydentów, do jakichś senatorów, tam też idą grube wręcz żarty. U nas troszeczkę to jest spłycone, ale czekam na to, że stand-up też powie coś mocnego na scenie.
Ale żeby była jasność, my tak naprawdę szanujemy stand-up. To jest dobre, że na scenie jest miejsce i dla stand-upu, i dla kabaretu.
Czy wiesz, to wszystko też się wiąże chyba jak gdyby...
Macie stand-upera w grupie.
Dokładnie.
Ja mam w rodzinie dwóch.
Naprawdę?
Oczywiście.
Patek i Locześ?
Tak.
Patek i Locześ.
Patek. Patek Filip?
Taki Filip.
Lotek, pozdrawiam.
Lotek Filip.
Patek i Locześ.
Paczesia nie znam, z Lotkiem rozmawiałem raz przez telefon.
Patek Filip.
Ale fajni goście wydają mi się.
Kto wykończył, jaka była waszym zdaniem
Kennedy'ego? Bo ja byłem w Las Vegas, mogę.
przebieg wydarzeń? Czy Jacek Kurski wykończył kabarety, czy kabarety wykończyły Jacka Kurskiego?
Wiesz co, pan Jacek Kurski, to jest, muszę to powiedzieć, bo ja jakby byłem
Się sam skończy.
Ja się odcinam.
menadżerem kabaretu Neo-Nówka przez pewien czas, zajmowałem się ogarnianiem mailingów, telefonów i tak dalej. Już tego oczywiście nie robię, ale w momencie kiedy Telewizja Polska została przejęta przez Dobrą Zmianę i pan Jacek Kurski się pojawił w telewizji, dostaliśmy jedną propozycję
Nikt tego nie robi.
Mhm.
występu w tejże telewizji. A pan Jacek Kurski zaczął swoją współpracę z kabaretem słowami, że w telewizji polskiej nie ma miejsca na rechot.
Mhm.
I tam jeszcze parę inwektywów poleciało w stronę właśnie kabaretu. Więc jak dostaliśmy tego maila z prośbą o występ, to odesłałem link Tylko do tego artykułu, w którym pan Jacek Kurski się wypowiadał i tyle.
Ja pamiętam, jak Jacek Kurski w 16 roku, 2016 powiedział, kabarety pokazane w TVP były symbolem upadku telewizji polskiej. Was między innymi wymienił. W 2016 roku.
Czyli przyczyniliśmy się do upadku telewizji polskiej.
A później pojawili się oni.
Tak, znaczy chciałbym wam bardzo serdecznie podziękować.
Kombatanci. I byłeś w Las Vegas.
WojewódzkiKędzierski.